Wtorek, osiemnasta, kolejna kryptowiedza przed nami. Zaczynamy. Dzisiaj, tak oficjalnie, wcześniej wspomniałem o tym na Telegramie, ale e, dzisiaj na YouTubie, już tak też oficjalnie, drugi raz oficjalnie, chciałbym Wam poinformować, że dołączyłem do strategicznej rundy finansowania w DAOMaker, w, w protokole DAOMaker, w firmie DAOMaker. Dlaczego to zrobiłem? Dlaczego uważam, że DAOMaker jest super ciekawy? Dlaczego ich produkt, jeden z produktów, zakochałem się w jednym z produktów. O tym właśnie dzisiaj w tym filmiku. E, więc skupimy się na DAOMaker. DAOMaker ma naprawdę dużo do zaoferowania, a dzisiaj chciałbym się konkretnie skupić na jednym z produktów, który będę używał na pewno i o tym, dlaczego będę używał i o tym, co to za produkt właśnie dzisiaj w tym filmie. Więc nie przedłużając, najpierw ogłoszenia, a później już konkrety, rozpoczynamy. Go! Ogłoszenia. Pierwsze ogłoszenie, czyli grupa telegramowa. Po kliknięciu w link pod każdym filmem dołączycie do grupy telegramowej. Um, tam wrzucam różne ciekawostki, analizy, czasami informacje pojawiają się dużo wcześniej niż tutaj w filmach, więc na pewno warto tam być. Drugie ogłoszenie, czyli darmowy e-book z dziesięcioma lekcjami z dwa tysiące siedemnastego roku do ściągnięcia i automatycznie zapisujecie się wtedy na newsletter, który o osiemnastej w każdą niedzielę trafia na Waszą skrzynkę. To tyle z ogłoszeń, przechodzimy dalej. Na samym początku, czym ogólnie jest DAOMaker? DAOMaker jest przede wszystkim firmą, która już od dwóch, dwóch albo trzech lat działa, działa na rynku z dużymi sukcesami. DAOMaker jest, jakby można powiedzieć, ja ich tak nazywam, tym inkubatorem dla startupów w e, tym rynku blockchainowym, e, związanych właśnie, bardzo często związanych z emisją tokena i tak dalej. Czyli to jest taki hub, który pomaga swoim doświadczeniem, swoimi kontaktami, swoimi, swoim podejściem do, do zapisywania, do, swoją wiedzą taką technologiczną, do tego, aby inkubować bardzo ciekawe projekty na wczesnej fazie i w ten sposób tworzyć, tworzyć projekty, które spełnią wymagania, spełnią po prostu, będą miały ogromny popyt na rynku przez to, w jaki sposób zostały stworzone. I DAOMaker w ostatnich, ostatnich latach wyinkubował mnóstwo niezwykle ciekawych projektów. Elrond, Orion Protocol i nasz, między innymi nasz ulubiony też L T O Network. To były projekty, które korzystały z usług DAOMaker. Harmony też jest takim projektem, więc mnóstwo tych takich naprawdę gigantów, też nawet tych firm, które wskakiwały w, w Binance I E O, były inkubowane, były wspierane na bardzo wczesnym etapie przez DAOMaker.
DAOMaker przez to, w jaki sposób podchodzi do tych projektów, jaką wartość dostarcza, stał się niezwykle popularny. W tym momencie kolejka do inkubowania projektów DAOMaker jest przeogromna. Mnóstwo projektów chce skorzystać z ich usług, ponieważ widzą, że to, co DAOMaker oferuje, jest niezwykle istotne na rynku, czyli po prostu tworzone, tworzone startupy, tworzone projekty we współpracy DAOMaker spełniają założenia, aktualne założenia i trendy na rynku kryptowalut, a to pozwala nam bardzo duże wzrosty zainteresowania i też wzrosty takie typowe ekonomiczne, czyli wzrosty tokenów. DAOMaker tak naprawdę może się pochwalić bardzo dużymi zwrotami z inwestycji. My jako użytkownicy platformy DAOMaker mogliśmy brać udział w różnych, bo mówię my jako użytkownicy, ale każdy z Was może zarejestrować się na platformie DAOMaker i brać, i brać po prostu udział w przeróżnych, przeróżnych takich inkubacjach, czyli dostęp do private sale, do, do sale po bardzo fajnej cenie i gdy zostacie, zostaniecie wylosowani, a zaraz powiem, jaki tam jest ciekawy algorytm losowania projekt, adresów, które mogą się dostać, to po prostu dostajecie alokację w bardzo ciekawych projektach. No i historia pokazała tak, że DAOMaker według mnie, i dlatego ich nazywam taką złotą gąską, jest to, że DAOMaker w ostatnim czasie wyinkubował projekty, które dawały zarobić nawet po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt razy, więc ogromne zwroty z inwestycji. No i teraz wspomniałem o tym, że każdy z nas może zarejestrować się na platformie DAOMaker i jest tam coś takiego jak Strong Holder Offering. O, na czym to polega? Polega to na tym, że DAOMaker stworzyło dedykowany taki soft, który analizuje różne adresy zapisane do, na whitelistę, czyli zapisane na listę taką do wybrania tych adresów, które mogą uczestniczyć w tych presale'ach i ten algorytm sprawdza wasze zachowanie na portfelu. Super ciekawe. Jeżeli jesteście portfelem, jeżeli jesteście osobą i wasz portfel pokazuje historię, że trzymacie tokeny bardzo długo, nie sprzedajecie ich, jesteście takim inwestorem long-termowym, to macie dużo większe szanse na zakwalifikowanie się do tych presali. Super ciekawa rzecz. I DAOMaker to jest, to jest ekskluzywne, takie, taka, można taki soft DAOMaker, to się bardzo fajnie sprawdza i mnóstwo osób rejestruje tam swoje adresy, więc jeżeli wiecie, że jest, macie, macie po prostu taki adres, który jesteście takim holderem długoterminowym, nie flipujecie za bardzo, to warto spróbować zarejestrować się na DAOMaker i e, zarejestrować swój adres, ponieważ wtedy e, szanse na to, że dostaniecie alokację, są bardzo duże. Ja w tym odcinku chciałbym się z Wami skupić na według mnie jednej z najciekawszych rzeczy, które DAOMaker za jakiś czas zaoferuje na rynku. Jest to tak zwany Venture Bond. DAOMaker ogólnie mówi o sobie, że jest to firma, która dostarczy inwestycje venture dla mas, dla po prostu dla, dla typowych inwestorów, dla tych inwestorów, którzy wcześniej nie mieli dostępu do tych najlepszych inwestycji. I popatrzcie, jak to się fajnie wszystko składa. DAOMaker, firma, która inkubuje, ma mnóstwo projektów w swoim pipeline, w swoim, swoim po prostu swoim, swojej kolejce do inkubowania. Wybierają teraz pośród tych wszystkich, które się zgłoszą, najlepsze. Jest platforma, przez którą możemy inwestować w te ciekawe projekty i teraz produkt, który to wszystko wypełnia. W jaki sposób oni do tego podeszli? Venture Bond jest produktem, w którym można powiedzieć risk-free, czyli risk-free mówię w cudzysłowie, zaraz powiem dlaczego, ale tak ogólnie w założeniach jest to risk-free. W jaki sposób to działa? W jaki sposób ma to działać? Każdy z nas może dzisiaj wykorzystać DeFi do tego, aby zarabiać na swoich stablecoinach, tak? Czyli możemy wrzucić swoje stablecoiny do Aave, możemy swoje stablecoiny wrzucić do Compound i tam te stablecoiny zarabiają jakiś procent. Ten procent jest, jest zależny od tego, jaki jest popyt na pożyczanie. Jeżeli ludzie się lewarują, jeżeli jest hossa, jeżeli jest popyt na rynek, na rynku, to ten procent jest bardzo duży. No i zarabiamy sobie tam około dziesięć procent rocznie. I teraz co chce zrobić DAOMaker i dlaczego to mnie przekonało do tego, żeby, żeby zacząć o nich mówić głośno i do tego, żeby dołączyć do nich. DAOMaker tworzy Venture Bond. Venture Bond to jest produkt, który, mówię, każdy z nas może tam e, zdeponować, strzelam, tysiąc, pięć tysięcy złotych, dolarów, jakkolwiek, miesza z tym. I to, i ten nasz depozyt jest deponowany, jest wrzucany do, jest jakby do tych wszystkich możliwości DeFi'owych, czyli nasz depozyt generuje, generuje zyski, generuje po prostu ciągle yield, czyli generuje, generuje zyski przez to wypożyczanie i przez ten, przez ten procent, który mamy w DeFi'u do zaoferowania. I teraz dzieje się magia. Ten procent, który jest generowany, jest inwestowany w najciekawsze firmy DAOmakera. Te, czyli te firmy, które będą się inkubować, to w najciekawsze firmy na bardzo wczesnym etapie te, te zyski z wygenerowanych depozytów będą inwestowane. I popatrzcie, co się dzieje. Mamy, mm, wrzucamy po prostu depozyt i w ten sposób mamy potencjalnie alokację na wszystkie najciekawsze projekty w bardzo wczesnym etapie rozwoju. I teraz potencjalnie, oczywiście to nie jest tak, że każdy z tych projektów wyszczeli pięćdziesiąt sześćdziesiąt razy, ale zwróćcie uwagę, co się dzieje w momencie, w którym projekt okaże się nowym trendem, okaże się czymś świetnym i przez to, że wchodziliśmy w Venture Bond, to kupowaliśmy ten projekt na waluacji, nie wiem, poniżej miliona dolarów, nagle okazuje się nowym trendem, wejście na Binance, w różne miejsca i daje zarabiać sto razy. I w ten sposób tworzy się produkt, który e, będzie risk-free. Dlaczego? Dlatego, że w każdym momencie możecie swój depozyt wyjąć i po prostu wyjdziecie ze swoim depozytem. Czyli DAOMaker w pewnym sensie stworzył nową opcję na inwestowanie swoich pieniędzy w DeFi'owym świecie. Nie inwestuje tych pieniędzy bezpośrednio w stabilne yieldy, czyli stabilne po prostu procent za wypożyczanie, tylko robi dźwignię, czyli ten zysk z wypożyczania wrzuca swoje projekty, które są, się inkubują. Jeżeli któryś z tych projektów okaże się nowym trendem, to zysk wypłacany jest po prostu do osób.
I można sobie zadać pytanie, w jaki sposób jest wypłacany ten zysk. Zysk prawdopodobnie będzie wypłacany w tokenach, czyli my, to my będziemy decydować o tym, czy te tokeny sprzedajemy, czy nie, nikt za nas. Czyli to jest naprawdę coś, co mnie niezwykle, niezwykle zaciekawiło. Dlaczego? Dlatego, że ja pamiętam dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty rok. To był rok, w którym w dowolne I C O można było wejść za dowolną kwotę. Nie było takiego hype'u, czyli nie było czegoś takiego, że projekt się zamyka w kilka sekund, tylko każdy miał znać czas, mogliśmy sobie inwestować. I to był idealny czas. To był moment, w którym byliśmy przed wszystkimi funduszami inwestycyjnymi. To ludzie inwestowali w te projekty i doświadczali ogromnych wzrostów. Później w cza-, w całym tym hype'ie zaczął się, e, zaczął się taki trend, w którym duże fundusze inwestycyjne kupowały ogromne ilości a-, alokacji na bardzo wczesnym etapie. Dlaczego to się działo? Przez swoją pozycję, przez swoją renomę, przez to, że projekt zyskiwał w oczach inwestorów na to, że duży in-, fundusz zainwestował i zaczęliśmy być odcinani od najlepszych deali. I teraz jest cholernie trudno, żeby się wbić w ogóle w jakiś najciekawszy deal na wczesnym etapie. I DAOMaker pokazuje produkt, który pozwoli na to, że każdy z nas będzie w stanie mieć alokację na najciekawsze projekty na bardzo wczesnym etapie. I uwaga, ja w tym momencie nie mówię Wam o tym, o samej jednostce. Jednostka DAOMakera, którą możecie kupić, to jest osobna historia i o tym będę mógł Wam opowiedzieć za jakiś czas. Dzisiaj skupiam się na tym, dlaczego z-, postanowiłem, e, zainwestować w DAOMaker, dlaczego postanowiłem zacząć wspierać chłopaków, bo robią coś niezwykłego na tym rynku, coś, co potencjalnie może być nowym trendem i nowym, e, nowym po prostu takim trendem w DeFi'owym świecie. Czyli nie będziemy wrzucać swoich, e, stablecoinów w Aave, w Compound, tylko będziemy wrzucać w DAOMaker, ponieważ potencjalnie może nam zapewnić o dużo większe zyski. Coś super ciekawego. Bardzo, bardzo się tym ekscytuję. DAOMaker. O tym właśnie dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć. I myślę, że o DAOMaker pojawiają się, pojawi się mnóstwo innych tutaj odcinków. Pewnie z, niektórzy z Was pomyślą, ok, mówi teraz w taki sposób DAOMaker, bo został inwestorem strategicznym, ale to w ogóle nie o to chodzi. E, ja zawsze staram się być z Wami transparentny, mówię o tym, co mi się podoba. Dostaję mnóstwo propozycji na skrzynkę odnośnie tego, żeby inkubować, żeby dołączyć na wczesnym, na wczesnym etapie do jakichś projektów. DAOMaker jest tak naprawdę jednym z pierwszych, bo nie pierwszym, ale jednym z pierwszych projektów, do których dołączyłem, więc, e, postanowiłem Wam o tym opowiedzieć i mam nadzieję, że też zaczniecie, e, się jarać w pewnym sensie tym produ-, produktem, który za jakiś czas wyjdzie, bo jest innowacyjny i ekscytujący. I to tyle, e, na dzień dzisiejszy w, e, w tym odcinku w Kryptowiedzy o DAOMaker w krótki, krótki sposób. I co? Widzimy się w piątek w kolejnej kryptoprasówce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!